Z tej strony Lili. Dzisiaj chciałam Wam pokazać zapach od firmy Al Wataniah o nazwie Sabah Al Ward. Powiem Wam, bardzo ciekawy zapach, przede wszystkim w pięknej butelce. Tak się prezentuje nam tutaj pięknie pudełeczko. Butelka jest dosyć ciekawa, przyznam szczerze, że coraz bardziej zaskakują mnie butelki z wyglądu z zapachów arabskich, ale ta jest naprawdę boska. To jest taka buteleczka, ona jest w takim, tego tutaj może nie widać, ciemnofioletowym kolorze z takimi złotymi aplikacjami. Korek oczywiście, jak i flakon bardzo konkretny. Sabah Al Ward to jest taki zapach, który ma w nucie głowy pomarańcze i różowy pieprz, w nucie serca owoc kakaowca, kwiat pomarańczy i jaśmin, a w podstawie mamy tutaj wanilię, fasolę tonkę i paczulę. Powiem Wam, że ten zapach w każdym momencie rozwijania nie wytwarza w sobie takiego zapachu typowo oud, typowo arabskiego. Jest to całkiem przyjemna woń, bardzo ciepła, otulająca, kwiatowa. Jest on naprawdę taki bardzo elegancki. Ja po pierwszym przykśnięciu wyczuwam tutaj przede wszystkim fasolę tonkę i paczulę, natomiast po rozwinięciu zapach tutaj jest taki bardzo pieprzno-różowy, jaśminowy, ale całość ogólnie jest bardzo przyjemna. Nie jest to jakiś mocno trwały zapach, bo na mnie testy wykazały, że trzyma się między 4 a 5 godzinami. Natomiast muszę zaznaczyć, że produkt był tutaj do sprzedaży włączony we wrześniu 2024, więc to jest dosyć świeży zapach. Perfumy będą u mnie jeszcze troszeczkę leżakowały. Być może wrócimy do tematu tego zapachu, ale naprawdę produkt bardzo godny uwagi. Jeśli chodzi o zapach Al Ward, to powiem Wam, że po jakimś tam rozwinięciu, bo projekcja jest dosyć fajna w tym zapachu, nie ma on jakiegoś dużego ogonka, natomiast powiem Wam, że po rozwinięciu się zapach jest taki soczyście winogronowy, jest taki ciepły, otulający, naprawdę zaskakująco przyjemny i będę bardzo dobrze czuła się pryskając tym zapachem. Jest on dosyć ciekawy jak na arabski zapach. Jest to mój pierwszy zapach z firmy właśnie Al Wataniah, także zobaczymy, jaka będzie moja przygoda. Zapłaciłam za niego 75 zł na stronie Notino. Także zobaczymy, co tam jeszcze Al Wataniah będzie miało w swoich zapachach. Być może jeszcze nakręcę jakiś filmik od nich. Także podsumowując, przepiękna przede wszystkim butelka, zapach niedrogi, perfumy bardzo bezpieczne, przyjemne, otulające. Ta cała mieszanka tych wszystkich właśnie nut spowodowała, że wywinął się nam tutaj, rozwinął się nam tutaj bardzo ciepły, intrygujący, przyjemny zapach takich właśnie soczystych, czerwonych winogron i powiem Wam, że naprawdę zaskoczył mnie ten zapach.